Cześć, siemanko, jest niedziela, godzina trzynasta. Jeżeli oglądacie ten kanał, to już wiecie, że mam dla was trzy typy, no bo jest niedziela. Za pięćdziesiąt złotych dziś zrobimy sobie turnę po najlepszych ligach e, świata, Europy, świata. I, ale zanim przejdziemy do klub programu, oczywiście zerknijcie na nasze media społecznościowe, linki w opisie filmu, łapka w górę lub w dół e, oraz subskrybujcie kanał. E, zapraszam serdecznie, zwłaszcza na TikToka, bo tam naj, najprężniej się rozwijamy. Jeżeli was tam jeszcze nie ma, to chętnie was bym tam widział. Jeżeli chodzi o promocje, które SUPERBET przygotował, no właśnie na SUPERBET sobie stawiamy, to zerknijcie właśnie w zakładkę promocji. Jest tego naprawdę, naprawdę dużo. O czym mogę wspomnieć, to o na przykład super, super przewadze. Fajna sprawa, na przykład jeżeli postawicie drużynę którąś, załóżmy dzisiaj, i ta drużyna będzie w trakcie meczu wygrywała i dwa do zera, no to już wtedy od razu wam się typ zieleni, niezależnie od tego, jak się zakończy to spotkanie. Ta drużyna nawet może przegrać, ale typ się zazieleni. Możecie nawet zrobić tak, że postawicie na jedną e, drużynę, e, drugi kupon na drugą drużynę i e, jeżeli ta pierwsza będzie wygrywała dwa zero, to jeden kupon macie zielony, e, a jeżeli mecz zakończy się ostatecznie trzy do dwóch, to ten drugi też macie zielony. E, także może się nawet taka sytuacja zdarzyć. A jeżeli nie macie jeszcze konta na SUPERBET, to czekają na was wielkie bonusy, gdy przy rejestracji użyjecie kodu P B V I P, wasz pierwszy depozyt do pięćdziesięciu złotych zostanie podwojony, otrzymujesz freebet trzydzieści cztery złote, a przez cały tydzień chroni cię cashback do pięciuset złotych. Link w opisie, zachęcamy do skorzystania z promocji. No a ja lecę z dzisiejszymi, z dzisiejszymi typami, tak jak wspomniałem, najlepsze ligi świata, więc zaczynamy od ligi niemieckiej. Dzisiaj Köln zagra z Bayerem Leverkusen. Wiadomo, jak Leverkusen pokazało się w ostatnim spotkaniu, ale też wiadomo, z kim Leverkusen grało w ostatnim spotkaniu. Poszli oni na wymianę ognia, no nie było tutaj innej e, możliwości, bo blokować, e, murować się przed Bayernem Monachium, no to może się skończyć tak jak e, na przykład Benfica Lizbona w ostatnim spotkaniu. E, no przegrali oni w tamto spotkanie aż pięć do jednego, już pięć do zera było w pierwszej połowie, później Bayern e, już tylko klepał sobie na swojej e, części boiska, ale nie o Bayernie, tylko tutaj chcemy rozmawiać, tylko o Bayerze Leverkusen. Oczywiście rywal w tym momencie jest e, półeczkę niżej, mówi, mowa tutaj o Köln, natomiast Köln pokazuje w tym sezonie, e, że nie boi się nikogo, e, nie boi się nikogo i będzie walczyło o ten środek tabeli i, i o e, pewne utrzymanie, jak to na Köln przystało. E, bramki w, praktycznie w każdym spotkaniu Köln zdobywa, zwłaszcza jeżeli gra u siebie i tu właśnie upatruję szansy na mój zakład, ponieważ zakład mój brzmi, obie drużyny strzelą gola i już sobie właśnie to postawię, już wam powiem, jak wygląda kurs na to zdarzenie, tylko muszę sobie przefiltrować do Niemiec.
Niemcy, Niemcy, Niemcy. Bundesliga pierwsza, no i mamy Köln Leverkusen. E, Oba drużyny, obie drużyny strzelą gola to jeden czterdzieści siedem, także kurs jak na ten zakład jest ni- niższy niż zwykle, co świadczy o tym, że dużo osób to stawia, to raz, dwa, bukmacherzy dają duże szanse na zdarzenie się tego zdarzenia, o ile można tak powiedzieć. Tak trochę masło maślane. Okej, przechodzimy do Ligi Francuskiej, no i tam hit dzisiejszego dnia. Dzisiaj w Marsylii spotkanie pomiędzy Olimpikiem a Paris Saint-Germain. To, co będzie się działo na boisku, to jedno, ale to, co się będzie działo tam na trybunach, to drugie. Przefiltruję sobie do Francji i od razu wam powiem, jaki jest mój typ na to spotkanie. Mianowicie obie drużyny strzelą gola tak. Dlaczego? Dlatego, że Paris Saint-Germain na pewno nie jest jeszcze dobrze poukładaną drużyną, zwłaszcza jeżeli chodzi o defensywę. Ostatnie mecze to pokazały. Paryżanie tracą bramkę praktycznie w każdym spotkaniu. Nawet jeżeli wygrywają z Lipskiem u siebie, potrafią stracić dwie bramki, no i już mają nóż na gardle. Z drugiej strony Marsylia, która ostatnio się odblokowała, nawet Arkadiusz Milik się odblokował w Marsylii. Jest tam Dimitri Payet, który rządzi środkiem pola i rozdaje te piłki na prawo na i na lewo. Mam nadzieję, że z Marsylia się nie przestraszy, a niesiona dopingiem kibiców będzie w stanie strzelić Paryżanom bramkę. O argumentach Paryżan raczej nie muszę tutaj mówić, wiadomo, Messi, Mbappe, Kimpembe, mógłbym wymieniać tutaj do wieczora i tak by mi nie starczyło czasu. Przede wszystkim Marco Verratti, który w końcu wrócił do formy, a jak Marco Verratti jest w formie, no to ta maszyna Paryża wygląda naprawdę, naprawdę dobrze. B T T S, reasumując, na to spotkanie kurs to jeden sześćdziesiąt dwa. No i my przechodzimy do ostatniego, ostatniego typu na naszym trójtypowym kuponie. I kolejne, kolejne spotkanie hit Hiszpania, czyli El Clasico, Barcelona, Real Madryt. No i już chyba spodziewacie się, co <laughs> mogę w tym spotkaniu postawić. Patrząc na formę jednej i drugiej drużyny oraz wyniki, nie tylko w Lidze Mistrzów, ale też w Lidze Hiszpańskiej, wszystko mi mówi, że to spotkanie Real Madryt powinien wygrać. Zresztą, jeżeli taki zwykły piłkarski laik, który nawet nie śledzi głównych lig Europy, słyszał na pewno o tym, co dzieje się w Barcelonie i jak wygląda ta drużyna aktualnie, też postawiłby pewnie na Real Madryt. Ja na Real Madryt czystej dwójeczki stawiać nie będę. Postawimy sobie z podpórką oczywiście, bo co jak co, ale El Clasico, uwaga, powiem to znowu, rządzi się własnymi prawami i Barcelona może w końcu zaskoczyć, może Koeman w końcu wykombinuje jakiś, jakąś taktykę, aby ten Real Madryt zatrzymać, przede wszystkim, żeby zatrzymać Karima Benzema i Viniciusa, Viniciusa i Viniciusa Juniora. E, reasumując, remis lub wygrana Realu Madryt na Camp Nou, jak dla mnie jest takim pewniaczkiem niedzielnym. Jak to będzie, zobaczymy. Wszystko wskazuje na to, że Barcelona raczej w tym spotkaniu argumentów zbyt wielu nie ma. Tak się prezentuje nasz dzisiejszy kupon. Trzy typy, pięćdziesiąt złotych już wpisane oraz w tym momencie już nawet postawione. My czekamy, aż się zazieleni, wy czekacie, aż się zazieleni. No i co? Ja wam życzę miłej niedzieli, a jeszcze mecz konkursowy, który dziś będzie się obstawiać w komentarzach. Weźmy to El Clasico, Barcelona kontra Real, dokładny wynik wraz z minutą strzelenia pierwszego gola. Nickiem z Superbet, nieedytowany komentarz do rozpoczęcia spotkania. Tak robicie w komentarzach, a ja potem nagradzam pierwszą osobę pięćdziesiąt złotych na zakłady na Superbet. Trzymajcie się, zieloności, łapka w górę.